Cześć wszystkim. W dzisiejszym filmie porozmawiamy o niskim poziomie płynu w układzie kierowniczym. Jest to problem, który może prowadzić do poważnych konsekwencji, dlatego ważne jest, aby wiedzieć, jak go rozpoznać i jak sobie z nim poradzić. W filmie omówimy następujące tematy. Objawy niskiego poziomu płynu w układzie kierowniczym, przyczyny niskiego poziomu płynu w układzie kierowniczym, często zadawane pytania dotyczące niskiego poziomu płynu w układzie kierowniczym. Jeśli masz problemy z układem kierowniczym, koniecznie obejrzyj ten film. Pomoże Ci on zdiagnozować problem i znaleźć rozwiązanie. Trudności w obracaniu kierownicą to najbardziej oczywisty objaw. Kierownica może stawiać większy opór, zwłaszcza przy niskich prędkościach lub podczas parkowania. Hałasy podczas obracania kierownicą. Niski poziom płynu może powodować hałasy, takie jak stuki, piski lub zgrzyty, podczas obracania kierownicą. Szarpanie kierownicy. Kierownica może szarpać lub wibrować, zwłaszcza na nierównej nawierzchni. Wycieki płynu. Jeśli zauważysz wycieki płynu pod samochodem, może to oznaczać, że układ wspomagania jest nieszczelny. Zapalenie się kontrolki wspomagania układu kierowniczego. W niektórych samochodach może zapalić się kontrolka ostrzegawcza, jeśli poziom płynu jest zbyt niski. Nieszczelności. Najczęstszą przyczyną niskiego poziomu płynu są nieszczelności w układzie wspomagania. Mogą one wystąpić w przewodach, pompie lub przekładni kierowniczej. Zużycie. Z czasem płyn wspomagania może ulec zużyciu i stracić swoje właściwości. Przegrzanie. Przegrzanie układu wspomagania może również prowadzić do spadku poziomu płynu. 1. Jak sprawdzić poziom płynu wspomagania układu kierowniczego? Poziom płynu wspomagania można sprawdzić za pomocą bagnetu lub wskaźnika poziomu płynu, który znajduje się w zbiorniku płynu wspomagania. Poziom płynu powinien znajdować się między oznaczeniami min i max. 2. Jaki płyn wspomagania układu kierowniczego stosować? Należy stosować płyn wspomagania zalecany przez producenta samochodu. Informacje na ten temat można znaleźć w instrukcji obsługi samochodu. 3. Jak często należy wymieniać płyn wspomagania układu kierowniczego? Płyn wspomagania układu kierowniczego należy wymieniać co 2 do 3 lata lub zgodnie z zaleceniami producenta samochodu. 4. Co zrobić, gdy poziom płynu wspomagania układu kierowniczego jest niski? Jeśli poziom płynu wspomagania układu kierowniczego jest niski, należy go uzupełnić do odpowiedniego poziomu. Jeśli poziom płynu jest bardzo niski lub jeśli występują inne objawy, takie jak hałasy lub szarpanie kierownicy, należy skontaktować się z mechanikiem. 5. Czy można jeździć z niskim poziomem płynu wspomagania układu kierowniczego? Jazda z niskim poziomem płynu wspomagania układu kierowniczego nie jest zalecana, ponieważ może to prowadzić do uszkodzenia układu wspomagania. 6.
Ile kosztuje wymiana płynu wspomagania układu kierowniczego? Koszt wymiany płynu wspomagania układu kierowniczego może się różnić w zależności od modelu samochodu i warsztatu. Zazwyczaj koszt ten wynosi od 100 do 200 zł. Niski poziom płynu wspomagania układu kierowniczego może prowadzić do poważnych problemów. Ważne jest, aby regularnie sprawdzać poziom płynu i uzupełniać go w razie potrzeby. Jeśli zauważysz jakiekolwiek objawy niskiego poziomu płynu, skontaktuj się z mechanikiem. Niski poziom płynu w układzie wspomagania kierownicy może objawiać się na kilka sposobów. Najczęstsze z nich to niski poziom płynu w zbiorniku. To najprostszy do sprawdzenia objaw. Wystarczy otworzyć maskę i sprawdzić poziom płynu w zbiorniczku. Jeśli jest on poniżej minimalnego poziomu, to oznacza, że układ nie ma wystarczającej ilości płynu do prawidłowego działania. Odgłosy narzekania lub jęczenia. Gdy pompa wspomagania pracuje bez wystarczającej ilości płynu, może wydawać głośne dźwięki, takie jak jęczenie lub narzekanie. Dzieje się tak, ponieważ pompa musi pracować ciężej, aby zapewnić odpowiednie ciśnienie w układzie. Trudności w obracaniu kierownicą. Jeśli poziom płynu jest niski, kierownica może stać się cięższa do obracania, szczególnie przy niskich prędkościach. Może to być szczególnie niebezpieczne podczas parkowania lub wykonywania manewrów. Sprawdzenie poziomu płynu w układzie wspomagania kierownicy jest bardzo proste. Wystarczy otworzyć maskę samochodu, zlokalizować zbiorniczek płynu wspomagania kierownicy. Zwykle znajduje się on w pobliżu pompy wspomagania, a jego kolor jest często czarny lub przezroczysty. Sprawdzić poziom płynu. Na zbiorniczku powinny być oznaczenia minimalnego i maksymalnego poziomu płynu. Jeśli poziom płynu jest poniżej minimalnego poziomu, należy go uzupełnić. Istnieje kilka powodów, dla których poziom płynu w układzie wspomagania kierownicy może być niski. Najczęstsze z nich to nieszczelności w układzie, nieszczelności w przewodach, wężykach lub uszczelkach pompy wspomagania mogą powodować wyciek płynu. Zużycie pompy wspomagania. Z czasem pompa wspomagania może się zużywać, co może prowadzić do zmniejszenia jej wydajności i wycieków płynu. Niewłaściwy płyn wspomagania. Używanie niewłaściwego płynu wspomagania może uszkodzić pompę i uszczelki, co może prowadzić do wycieków. Płyn wspomagania układu kierowniczego powinien wystarczyć na cały okres eksploatacji samochodu. Jednakże, jeśli układ jest nieszczelny lub pompa wspomagania jest zużyta, może być konieczne częstsze uzupełnianie płynu. Nie, utrata płynu wspomagania układu kierowniczego nie jest normalna. Jeśli zauważysz, że poziom płynu w układzie wspomagania kierownicy spada, należy jak najszybciej znaleźć przyczynę wycieku i ją usunąć. Rodzaj płynu wspomagania układu kierowniczego.
którego potrzebujesz, zależy od marki i modelu Twojego samochodu. Informacje na temat odpowiedniego płynu można znaleźć w instrukcji obsługi samochodu lub na stronie internetowej producenta. Jazda z niskim poziomem płynu wspomagania układu kierowniczego może być szkodliwa dla pompy wspomagania. Pompa może się przegrzać i ulec uszkodzeniu, co może prowadzić do kosztownych napraw.